Witam moi drodzy, moi mili. Mm, brak kontaktu. Dlaczego się nie odzywa? Jak wam się jeszcze nie znudziło? Moje gadanie, to zapraszam. A jak się komuś znudziło, to trudno. Mm, brak kontaktu. Dlaczego się nie odzywa? Dwie grupy. Zobaczymy. Do czego wam... Dlaczego chcecie, żeby ta osoba się odezwała? Może zobaczymy najpierw, tak? Dlaczego się nie odzywa? Brak kontaktu. Zobaczmy. Dlaczego się nie odzywa? Dlaczego chcecie, żeby ta osoba się odezwała? Do czego wy jej potrzebujecie w życiu tutaj? Dlaczego chcecie? Co wy tutaj czujecie? Zobaczmy. Hmm. Widzicie dużą szansę, ale różne drogi są tutaj jakby, tak? E, no, chcielibyście być z tą osobą w ogóle, tak mi się pokazuje. Cóż tutaj jest? Ktoś ma przerysowane troszeczkę jakieś te wartości swoje. No, raczej myślicie sobie, że ta osoba może się nie skusić? Jest dla was szansą ta osoba na pewno. Natomiast pokazuje mi się, że wy chcecie być na pewno z tą osobą. Chcecie stworzyć coś, chcecie wrócić do siebie, może nawet nie wrócić, chcecie na pewno stworzyć coś z tą osobą. Ta osoba jest dla was szansą. Może chcielibyście nawet wziąć ślub tutaj, zalegalizować ten związek. Natomiast drogi są bardzo różne, bardzo trudne tutaj jakby w tej waszej sytuacji. Przepraszam, domknę drzwi, bo mi piłują drzewo. <laughs> Wiadomo, tak? Wszyscy coś teraz robią. U nas jest, my mieszkamy, ja mieszkam za miastem, ale mimo wszystko jest bardzo głośno tutaj wszędzie. No i zobaczmy. Hmm. Dlaczego się nie odzywa ta osoba? Dlaczego się nie odzywa? Brak kontaktu. Dlaczego się nie odzywa? Jeżeli wy jesteście w, w jakiejś takiej relacji nie do końca, no wiecie, bardziej takiej ukrytej albo coś takiego, albo są jakieś tajemnice, ktoś do końca czegoś nie mówi, nawet nie musi być trójkąta. Dlaczego ta osoba się nie odzywa? Hmm. Co ja tutaj mam? Czwórkę. A tutaj mam czwórkę. A tutaj mam buławy. Poczekajcie. A tu jest słońce. Słońce przy domu. Hmm.
Wiecie, mam wrażenie, że ta osoba się z jakichś powodów na was obraziła, bo to jest nerwowość, jakieś plotki, pomówienia mogły być. E, nie wiem, coś zostało zrobione, tutaj jakieś działania są e, tak naprawdę i plotki, i pomówienia, i to mógł być tak naprawdę jakieś spotkania. Dużo niejasności, jakieś wyniknęły jakieś niejasności w ogóle, gdzie tu są zamieszane jakieś osoby, słuchajcie. Mogło być nawet tak, że ktoś zadziałał e, celowo, żeby tutaj mm, skłócić was. To by było w takiej wersji bez trójkąta. Natomiast jeżeli jest trójkąt, to tu się pokazuje, żeby, że działania zostały zablokowane z powodu złych wiadomości. Tak jakby były jakieś działania, ale zostały one zablokowane z powodu jakichś złych taj- wiadomości, tajemnic może, czegoś takiego. Dlaczego ta osoba się nie odzywa? Ona w ogóle udaje za, że tak powiem, zajętą pracą. Tak? Że ona tutaj będzie teraz pracować, niby nie interesuje. W ogóle was tak jakby ta osoba uważ- udaje, że, że jej nie obchodzicie, ale to nie jest do końca, słuchajcie, prawda. Hmm. Bo ta osoba bardzo chciałaby was zatrzymać i chciałaby, żeby tu się zadziało coś takiego naprawdę fajnego. Natomiast no, jeżeli się ta osoba nie odzywa, jeżeli to jest trójkąt, albo nawet nie musi być trójkąt, bo tak wskazuje mi tutaj trochę na trójkąt, ale może być też luźna relacja, w którą zamieszane jest zbyt dużo osób. Może być teraz tak bardzo mi się zaznacza też, kurczę, jakby tu jakieś działania przy rodzinie. Może być nawet tak, że wy macie, mieliście jakąś znajomość czy relację z kimś, kto ma, nie wiem, duży kontakt z dziećmi, duży kontakt z rodziną, że ta rodzina nawet was zna, coś takiego. Jakieś tajemnice, jakieś osoby trzecie mogły się tutaj wplątać. Może być tak, że to jest trójkąt. Ta osoba udaje. Dlaczego się nie odzywa? Ona się, mam wrażenie, że jest na was obrażona, bo się jakby odwraca, bo są jakieś tajemnice, bo są nie jakieś niejasności, bo były jakieś złe wiadomości. E, takie klimaty mi się tutaj pokazują. Natomiast z drugiej strony <laughs> cały czas udaje, że was nie dostrzega, udaje, że was nie widzi, ale z drugiej strony e, pies ogrodnika mi się tutaj pokazuje. Sam nie weźmie, czy nie we-, weźmie in-, innemu albo innej nie da. Tak? E, nie martwcie się tutaj, bo pokazuje się, mm, że tak jakby już niedługo e, wszystko będzie dobrze. Natomiast no, musicie wziąć pod uwagę na pewno to, o co obraziła się ta osoba. Tak? Ona sobie tutaj życzy, nie wiem, przeprosin kwiatów, e, ale może być też tak, że mm, tu jest mężczyzna, który po prostu swoją postawą, swoją obojętnością, tak? Bo ta osoba tutaj y, no, pokazuje się w kartach obojętności, udaje wielką obojętność, że jest zajęta jakimiś swoimi sprawami i tak dalej, może tworzeniem czegoś tam, e, natomiast cały czas myśli o tym, co by tu zrobić, co by tu zrobić. Jeszcze jest inna wersja. Jeżeli wy... Hmm, kurczę, jeszcze jest inna wersja.
Że tutaj ta osoba walczy o jakieś finanse po to, żeby zrobić wam niespodziankę. I teraz tak, obraziła się, e, udaje, że was nie ma, <clears throat> odwróciła się absolutnie, udaje, że nie ma czasu i tak dalej, ale myśli sobie, że jeżeli wszystko się między nami poukłada, to ja chociaż przez ten czas, nie wiem, zarobię, stworzę coś, żeby potem było miło i przyjemnie. Bo ta osoba, ja nie uważam, tu nie ma ani odejścia, ani jakiejś takiej sytuacji, słuchajcie, żeby ta osoba, nie wiem, miała zniknąć z waszego życia, bo karty mówią tutaj jakby o tym, że ona nie może zapomnieć, ona sobie nie może pozwolić na to, zbyt wielka siła i żądza jest w tej osobie, jeżeli chodzi o was, żeby ta osoba miała tak sobie, wiecie, pójść do przodu i, i na porządku dziennym po prostu, nie wiem, zająć się życiem na nowo. Nie. Coś innego mi się tutaj pokazuje. Obojętność, obojętność, chyba e, tajemnice, złe wiadomości, może jakaś wymiana tutaj była, jakieś działania zostały podjęte i to się, i tutaj tak, albo ktoś namieszał w tym wszystkim, albo wysłaliście do siebie jakieś złe wiadomości, nerwowość o jakieś działania na przykład, tak? Może byliście razem, byliście parą, mieliście nawet swój dom i tu się pokazuje, że ktoś chciał w tym domu coś zrobić, to doprowadziło do jednej wielkiej kłótni, tak? Bo była jakaś tajemnica, bo ktoś komuś o czymś nie powiedział, że coś próbuje, chce zrobić i tak dalej. I ta osoba się odwraca od was e, i jest obrażona. Nie martwcie się, to nie potrwa Bóg wie jak długo. Tu się pokazują, e, Boże, dwa miesiące. Natomiast to nie wieczność, tak? E, I wszystko wróci do normy, bo na końcu pokazuje się tutaj, się pokazują piękne karty. Dlaczego? Dlatego, że jest ta żądza, po prostu. I ta osoba nie może sobie, ona myślała może, że wiecie, że może się odwrócić i, i być taką bez serca. Nie, moi drodzy. Mm-mm. Tutaj ta osoba w ogóle poszła w pracę po to, żeby zapomnieć o was, ale zobaczmy, co jeszcze nam się pokaże. Brak kontaktu. Tu jest rozmarzenie. Hmm. Rozmarzenie. Strasznie dużo mam tutaj takich kart. Nie rozumiem do końca dlaczego. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ktoś być może chciał jakieś marzenia swoje zrealizować. Tylko jakby one się wiązały z finansami też. Decyzjami finansowymi albo decyzjami, które miały się przełożyć na finanse. Tu jest bardzo dużo stabilności, że decyzje, rozmarzenie, doty- rozmarzenie dotyczyło przyszłości, ale trzeba było tutaj jakby decyzje pokazują się jakieś, że ktoś może miał problem z jakimś podjęciem decyzji, bo finanse, bo stabilizacja, bo coś tam i w końcu doszło do działania i to spowodowało strasznie dużo nerwowości, jakieś działanie. Tutaj w końcu ktoś się zdecydował zadziałać. Dlaczego? Hmm. Wiadomości, wiadomości, jeszcze raz wiadomości. Właśnie są tutaj te wiadomości.
A jeżeli była to jakaś sytuacja z kimś w tajemnicy. Hmm. Bardzo pokazuje mi się taka sytuacja właściwie wiadomości, wiadomości. Ktoś chce, chciał zadziałać, ale to źle wyszło. Źle wyszło, wiadomości jakieś przyszły. E, tu też pokazuje mi się działanie, przekłamane wiadomości, tajemnice jakiegoś, dużo jakichś tajemnic, słuchajcie. Najpierw, najpierw decyzje były, problem był z podjęciem jakiejś decyzji, jeżeli chodzi o stabilizację, bo chodziło o pieniądze, może o, o mieszkania, o jakieś takie rzeczy. E, ktoś był rozmarzony, ktoś chciał czegoś tam. W końcu podjął tę decyzję, a się okazało, że działanie jakby... Działanie tutaj y, doprowadziło do wiadomości, złych, złych wiadomości, do przykrości, tak? Że tu wyszły jakieś tajemnice na jaw i ktoś jest na was obrażony. Hmm. Przegrana. Może ktoś się tak w ogóle wygląda trochę, ktoś by się starał, y, bardzo, zaczął działać, ale to nie przy, zostało przyjęte tak jak trzeba. I co? No i ta osoba się odwróciła od was, obraziła się. Dlaczego? Bo puste słowa na spotkaniach, podczas spotkań, podczas rozmów były puste słowa, mm, bo ktoś może coś komuś obiecał, nie dos- zostały jakieś tutaj, wiecie co, ktoś komuś coś powiedział, że coś zrobi, nie zrobił tego. I ta osoba jakby coś w tajemnicy tutaj w ogóle znowu się pokazuje. Odwróciła się, ale nie wytrzyma, słuchajcie. Nie martwcie się, bo przykrość jest duża, złamane serce, bo kobieta może za bardzo, nie wiem, stawiała na finanse według mężczyzny, ale kobieta z drugiej strony mogła mieć rację, tak? E, bo tu jest przykrość przy kobiecie, bo może ona się starała o coś finansowego. <laughs> Słuchajcie, jakby nie było, to ta osoba i tak nie wytrzyma bez was, bo tu jest coś takiego, że ta osoba już by wróciła do was, czy do kontaktu, ale musi tkwić w tej postawie, żeby, nie wiem, czy dać wam nauczkę, tak? Czy uważa, że tak jest dobrze, że tak jest lepiej, że jeszcze trzeba poczekać. Może chce, żebyście przyszli ją prosić, tą osobę. Hmm. A tutaj ma ta oso- wasza osoba ma, do, wy jest, pokazujecie się w karcie u konkretnej osoby, która raczej chyba nie będzie prosić. No. Oj, ta osoba nie zapomni od was. I jeżeli poszła w pracę, to też pracuje po to, żeby zrobić wam jakąś niespodziankę. Tak? Żeby potem było miło i przyjemnie. Dlaczego? Bo to jest czekanie. <laughs> Bo sobie ktoś czeka, aż ktoś zmądrzeje. W ten sposób. Czekam cierpliwie, tak? Na kontakt, bo mam nadzieję, że zmądrzałeś czy zmądrzałaś. Mm. I jak już zmądrzejesz, to tu się pokazuje, że okej, ja ci wynagrodzę tą rozłąkę i będzie wszystko super. Natomiast, no, powiem wam szczerze, jest czekanie. Jeszcze mi się tu pokazuje. Mm.
Że mogłaś albo mogłeś słuchać matki też. Wiecie? Też mam coś takiego. I ta osoba czeka, aż zmądrzejecie. Mm, albo przejedziecie się nad kimś, kto wam doradza. Kto jest dla was bardzo ważną osobą, doradza was, wam, ale ta osoba uważa, że wam źle do, doradza. Ta osoba i czeka, wasza osoba czeka, aż zmądrzejecie i dlatego jest w takiej postawie. I cóż, ale końcówka pokazuje się piękna. Tak? I tak będzie wszystko dobrze. Jeżeli wy macie tam pozamiatane w jakiejś relacji i tak dalej, to ten przekaz nie jest dla was. To jest raczej mm, przekaz dla takich osób, które są skłócone, którym jest ciężko odnaleźć jakby ścieżkę do tej osoby, które mają swoje jakieś przekonanie. Najprawdopodobniej nie chcecie zrobić pierwszego kroku, ta osoba też nie jest wyrywna. To jeszcze może potrwać dwa miesiące, ale tu się pokazuje szczęście, że będzie wszystko dobrze. Jaka jest rada dla was na tą sytuację? Rada dla was na tą sytuację. I tak myślicie o sobie. Słuchajcie. I tak myślicie o sobie. Mm. Co wam powiem? Co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem, że tu się pokazuje tak, mm, że wy jesteście cały czas oddaleni, ale wy cały czas obydwoje myślicie o sobie. Tu się pokazuje, nie martwcie się, jaka jest rada. Będzie świętowanie i będą wspólne plany. Czyli tak jakby to, co wydarzyło się złego, a w szczególności pokazuje się, że nawet ktoś mógł namieszać wam w tej, yy, ktoś, komuś jakiś... Tu się pokazuje, że jacyś ludzie mogli być też wplątani, tak? Złe wiadomości, wiadomości, wiadomości narobiły tutaj bigosu. Natomiast karta, karta rada jest, yy, że nie martw się, ta osoba cały czas o, ciebie, o tobie myśli, będzie świętowanie, może tu jest trójkąt. Jeżeli jesteście w trójkącie, to pokazuje się, że będą, będziecie mieć plany na przyszłość z tą osobą. Zacznie w końcu być planowanie jakichś spraw na przyszłość, jeżeli jesteście w trójkącie. A jeżeli jesteście w jakiejś tam relacji, to pokazuje się, że będzie świętowanie i dużo dobrego z tego wyjdzie, z tej rozłąki, dlatego że tu są fajne plany przyszłościowe. Tyle dla jedyneczki. Dwójeczka. Brak kontaktu? Dlaczego się nie odzywa? Zobaczymy. A po co ten kontakt jest Wam potrzebny? Zobaczmy, moi mili, moi drodzy, moi mili. Ewa mówi miśki, to może ja będę mówić żabcie. Chociaż nie. No nie, nie, to nie byłoby fajne. Żabcie. Moi drodzy, moi mili, do czego Wam jest potrzebny ten kontakt? Dlaczego czekacie? Dlaczego myślicie? Zobaczmy dwójeczkę. Jak to jest z tym kontaktem?
Hmm. Dlaczego wy czekacie na ten kontakt? Bo wy postanowiliście, wy dopięliście, jakby wy działacie po swojemu i uważacie, że to jest dobre, tak? Chcecie, żeby ta osoba najprawdopodobniej, nie wiem, albo przemyśleliście pewne rzeczy, uważacie, że postąpiliście dobrze, być może coś tutaj była jakaś rozmowa bardzo konkretna, ale też może być te, tak, że uważacie, że mm, ta powi- osoba powinna się troszeczkę otrząsnąć po czymś, dojść, nie wiem. Tu pokazuje mi się, że sama tego chciała, to teraz niech nie płacze nad rozlanym mlekiem, bo już nie ma co, tylko niech się bierze do działania, tak jakby. E, tu jest izolacja, tu jest tak, że wy my uważacie, że wy dobrze postąpiliście, a może też odcięliście się dlatego, że ta osoba nie chciała e, dalszej drogi z wami, nie chciała się wiązać, nie chciała wam e, jakby nie dawała wam odpowiednich sygnałów, jeżeli chodzi o przyszłość i dlatego być może tu jest coś, że ktoś trzasnął drzwiami, że doszło do jakiejś konkretnej rozmowy, bo ktoś się nie chciał na coś zgodzić albo żył po swojemu. Też mogło tak być. Zobaczmy dwójeczkę. Dlaczego się nie odzywa ta osoba do was? Obudźcie się, karciochy moje. Dlaczego się nie odzywa ta wasza osoba? Ktoś wam obiecał bycie razem? Mm. Dom i takie różne rzeczy? <clears throat> A potem ta osoba zmieniła zdanie? Kurczę. Wy chcieliście spełnienia, tutaj się pokazuje. A ta osoba się męczyła w tej relacji. Teraz siedzi i się zastanawia, dlatego się nie odzywa. Ale jest zestresowana bardzo. Dużo emocji ja mam tutaj, wiecie? Po waszej stronie okej, wy traktowaliście na początku tą osobę, e, być może, nie wiem jak długo jesteście w tej relacji, ale traktowaliście tą osobę <clears throat> tak, patrzyliście i myśleliście sobie, że a niech się postara, czy niech się napracuje, a niech pokaże, co naprawdę czuje, coś w tym stylu. No i w, w pewnym momencie doszło do tego, że stworzyliście coś fajnego z tą osobą. Dlatego ta, dlaczego ta osoba się nie odzywa? Tu pokazuje się, że stworzyliście coś fajnego z tą osobą i nawet byliście szczęśliwi. Natomiast przyszedł dzień sądu. <laughs> Sądny dzień, gdzie coś po prostu runęło. Coś, ktoś zmienił zdanie. I teraz tak, zamiast spełnienia marzeń pokazuje się tutaj duża ciężkość. Zrobiło się nagle ciężko, zrobiło się nagle trudno w tej relacji. Mm, ta osoba siedzi i myśli, co zrobić.
Ona chce, że wyjść z tego wszystkiego bez szwanku. Stresu, zestresowana jest ta osoba, słuchajcie. Jest najprawdopodobniej rozłąka, dlaczego się nie odzywa. Hmm, może tak być, że pod jednym dachem nawet jesteście i ta osoba się nie odzywa do was. Też tu się pokazuje, że mogą być ciche dni, ale ta osoba jest zestresowana tą sytuacją. E, dlaczego się nie odzywa? Może być też tak, że mm, nie wiem, dostajecie informacje w jedną stronę, też tu płyną jakby wiadomości, ktoś może nie odpisywać. Wy piszecie, a ta osoba siedzi i się zastanawia i nie wie, co odpisać tak naprawdę. Raczej chce podejść uczciwie tutaj. Natomiast jeżeli byliście w relacji, jeżeli byliście w miłości, to ta osoba nie wie, co sądzić na temat tej miłości, bo uważa, że jest jakaś ciężkość, mi się tutaj dużo pokazuje i trudność w tej relacji. Nie wiem z czym, zaraz zobaczymy. Stres, stres i jeszcze raz stres przy tej osobie. Nie wie, co wam odpisać. Jeżeli napisaliście, to ona nie wie, ta osoba, co wam odpisać. Są tu przy niej ciężkości i stres. No fajnie rokowało, było dużo radości między wami. W przeszłości pokazuje się, że bardzo dobrze rokowało i było dużo, dużo radości. Mogło być tak, że spędzaliście tutaj czas w trójkę i pokazuje się jakby dziecko, tak? Jedno dziecko i można by nawet myśleć o tym, żeby zaplanować drugie, tak? Na tyle to było, tu się pokazuje takie poważne, dużo działań, tak? Jakby ktoś się zakochał i ktoś tutaj naprawdę wiary w to, że... Mm, bardziej pokazuje się tak, że dużo było wiary w to, że ten mężczyzna, który tu się pokazuje, on jest dobrym, on dobrze poprowadzi mnie, moją rodzinę, naszą rodzinę przez życie. Bardzo dużo takiej wiary. I w świętowanie tu jest wspólne, bardzo dużo radości, przepięknych momentów w ogóle mieliście z tą osobą, ale aż przyszedł ten dzień. Hmm. Nie wiem, czy ktoś wyjechał gdzieś tak naprawdę um, z powodu wyjazdu, za pieniędzmi, z, z powodu powrotu do jakiejś pracy, którą wykonywało się kiedyś, albo do jakiejś firmy, w której się pracowało kiedyś, dosłownie w ten sposób też może być, albo do, ale może być to też za granicą. Coś runęło, tak jakby, jeżeli ktoś wyjechał za pracą, albo do pracy, albo z, z jakimiś nowymi projektami gdzieś, to muszę wam powiedzieć, że to spowodowało tutaj, że jakby wszystko runęło. Miało być spełnienie, a okazało się, że hmm, miało być spełnienie, bo były i dobre wiadomości w rodzinie, tak jakby zmiany, zmiany jakieś w rodzinie tu się pokazuje, że były wiadomości dobre, które miały doprowadzić do jakichś też kolosalnych zmian w rodzinie, czyli też może, nie wiem, jeżeli ktoś pojechał za granicę za pieniędzmi, jakoś tak mi to wskazuje, to mogłoby tak być, że nawet wy mieliście potem tam pojechać, tak? To coś takiego. Są dobre wiadomości.
Ale widzicie, no miało być spełnienie. Okazało się, że to jest wszystko trudne. Dlaczego? Dlatego, że tajemnice się pokazały i zaczęliście chyba czuć, że ta osoba chce odejść. No. Hmm. Zaczęła mieć jakieś, nie wiem, czy to za, za granicę pojechała, czy zaczęła mieć jakieś większe plany. Była równowaga tutaj i wielkie plany. Może jeżeli ta osoba nie pojechała za granicę, wszystko runęło. I teraz wielka ciężkość jest spowodowana tym, że może jesteście jeszcze razem, e, jakby możecie być nawet małżeństwem, e, ale przy tej osobie są tajemnice i wy czujecie, że ta osoba chce odejść. Ona siedzi i się zastanawia, nie wie co zrobić. Jeżeli się nie odzywa, to tylko i wyłącznie dlatego, że zastanawia się, co zrobić. Bo jest jakaś klęska, bo się coś całkowicie odmieniło, bo nie ma o co walczyć, bo mogą sprawy dotyczyć finansów. Bardzo mi się tutaj pokazuje, że ktoś siedzi i zastanawia się nad finansami, nad sprawami majątkowymi też, e, przy tym odejściu. Jakieś takie sytuacje. Natomiast wasza osoba, o którą dzisiaj pytacie, nie odzywa się dlatego, że musi przemyśleć wiele spraw, chce do tego podejść uczciwie, ale nie chce też stracić. Uważa, że w tej relacji, w tym związku było trudno i raczej będzie tak w przyszłości. Dlatego ona tutaj naprawdę siedzi i rozważa, natomiast męczy ją to straszli-, straszliwie. Nie śpi po nocach, bo trzeba by było podjąć konkretną decyzję i stanąć na wysokości zadania, tak jakby. Jeżeli tu są jakieś, słuchajcie, jeżeli ktoś odszedł wcześniej, to pokazuje się tutaj, że mm, ta osoba się nie odzywa, milczy, może być tak, że planuje wynająć adwokata. Jeżeli jesteście tutaj w jakiejś, bo tu się pokazuje przegrana, ale też y, walka, tak, że ktoś przegrał. I może być dlatego też rozważanie podziału majątku. Może być tak, że ktoś się nie odzywa do Was, nie chce Wam odpisać, nie chce Wam powiedzieć, bo dużo ma różnych przemyśleń i analizuje jakby sytuację, może też majątkową, o czym nie macie pojęcia, bo to są też tajemnice, róż-, dużo różnych rzeczy w tajemnicy i jest przy tej osobie wielki stres, bo trzeba podjąć konkretną decyzję, stanąć na wysokości zadania i podjąć konkretną decyzję. I ta decyzja dotyczy tego, że nie oglądamy się, tak jakby nie brać pod uwagę tego, co było kiedyś, nie wyciągać brudów czy żali na przykład. I ta osoba chce podjąć konkretną decyzję na zasadzie takiej, czy ja widzę siebie w przyszłości z tą osobą, czy ja chcę wrócić do tej relacji, czy będzie dobrze, ale tak jakby nie patrząc i nie rozgrzebując, konkretnie stanąć na wysokości zadania. I tu jest stres przy tej osobie z tego powodu. Może takie, że ta osoba już dawno, może ona wam nie odpisuje na przykład. Wy nie wiecie, o co chodzi, a ona już powinna dawno jakby podjąć decyzję i powiedzieć wam, co jest grane. Natomiast ona zwleka, jest w stresie, tak jakby. Dlaczego jest w stresie? Zobaczmy jeszcze.
Dlaczego jest w stresie? Hmm, bo trzeba by było powiedzieć. Ha, właśnie, napisać. A ta osoba uważa, że wy to bardzo źle przyjmiecie. Że co by ta osoba nie powiedziała odnośnie planów przyszłościowych, to wy to źle przyjmiecie. Że wy w tym widz- będziecie widzieli same, same negatywy. I trzeba by zadzwonić i powiedzieć. Tak jakby ta osoba się bała. Wiecie, że trzeba tutaj ruszyć jakieś konkrety, a wy to na pewno źle przyjmiecie. Co by ona nie powiedziała, tak jak pokazuje się, że źle przyjmiecie. Hmm. Jaka jest rada dla was na tą sytuację? Że można uratować tą relację, ten związek i to małżeństwo. Tylko teraz tak, trzeba się pozbyć nerwowości. Hmm. Trzeba się pozbyć nerwowości. Karty mówią o tym, że jest to bardzo trudny i nerwowy okres, natomiast e, rada dla Was jest taka, absolutnie nie pozwólcie wtrącać się obcym ludziom, rodzinie, komukolwiek, bo jest nerwówka przy rodzinie, tak jakby rodzina się pytała, co się wydarzyło, albo znajomi się pytali, ale bardziej rodzina. Tutaj mm, nerwówka może być przez rodzinę wielopokoleniową, oni mają za dużo do powiedzenia. E, wiecie, jak to jest. Są nerwy i teraz i złe wiadomości i tak jakby wszystko się zakręciło, zamotało, być może nawet przez ludzi, mm, ale da się uratować tą relację i ten związek. Jeżeli Wam na tym zależy, to rada jest taka. Odsuńcie tą rodzinę, odsuńcie te osoby, które mogą w jakiś sposób wpływać. Po prostu musi się w pierwszej kolejności, sko- musi się, muszą się skończyć nerwy. Przestać rozmawiać być może z niektórymi osobami, tak? Hmm. Bo tu pokazuje mi się, że bardzo dużo się dzieje i dużo się dzieje w rodzinie, ale to wszystko ma się tak naprawdę wydarzać do pewnego momentu. Tak jakby się pokazuje, ma się wydarzać dużo do pewnego momentu, bo jeżeli już się robi nerwówka i zbyt wiele osób się w to wtrąca i wiecie, ktoś jeszcze wytyka jakieś błędy i tak dalej, a sam nie ma dobrego życia, no to już w ogóle jest dramat. E, tu się pokazuje, da się uratować tą relację, tą znajomość, to małżeństwo. Odsunąć tych, którzy wam tam szepczą do ucha, podejmować samodzielnie mm, decyzje, dać tej osobie odetchnąć. E, tak tutaj się pokazuje. Dać tej osobie odetchnąć. Niech ona podejmie w końcu tą decyzję, ale żeby tutaj panował spokój. Jeżeli będzie panował spokój, cisza, bo to jest karta brama, która mówi o tym, że no musi się zadziać, musi się, tu się pokazuje, oj, dzieje się, dzieje i jest nerwówka. Tak jakby jakaś panika panowała z tego powodu, że ta osoba się być może nie odzywa, a tutaj nawet, nie wiem, są dzieci czy cokolwiek. Jeżeli wy macie jakąś relację, gdzie ktoś ma dziecko i jest to mężczyzna, młody mężczyzna, nie wiem, szesnaście dwadzieścia lat, też pokazuje się, że przez to dziecko tak naprawdę mm, mo- mogą dziać się niepotrzebne rzeczy. To też to dziecko tak jakby trzeba poniekąd postarać się odsunąć, tak? Bo tu jest jakaś duża nerwówka, może być też spowodowana dzieckiem.
Albo jeżeli wy macie dziecko i to jest ten mężczyzna, tak? To młode dziecko, to tu się pokazuje, że nie pozwalać temu dziecku wpływać na waszą sytuację, tak? Nie, nie pozwalać mu gadać jakichś negatywnych rzeczy, dopóki sytuacja się nie wyklaruje. Nie brać pod uwagę zdania tego dziecka, to wy jako dorośli musicie zdecydować, co jest między wami i jaką drogą chcecie pójść. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, pozdrawiam, do usłyszenia.